Wspomniałeś w poprzednich nagraniach o implantach fizycznych, urządzeniach, które są wkładane, zaszczepiane do organizmów ludzkich. Proszę rozwiń ten temat.
Tak. W momencie, w którym chciałem rozwinąć to nagranie, telefon przerwał rozmowę. Dlatego wiem już, że na hasło implant osoby, które odbierają te dźwięki, te częstotliwości, które gdzieś tam śledzą rozmowy telefoniczne, no cóż, wiedzą, że rozmawiamy, no i wiedzą, że te tematy będą powiedziane. W moim odczuciu, w moim przekonaniu, tak jak ja uważam, to powinno dostać do przynajmniej szerszego grona.
Dokładnie.
Więc zacznę od osobistego doświadczenia, bo tak po prostu najlepiej. Ponad rok temu, zanim poznałem Karolinę, około rok temu, usłyszałem od swoich opiekunów, od wyższej jaźni, żebym nie kładł się spać i nie puszczał muzyki, mówiąc krótko, wziął prysznic. To było w czerwcu ubiegłego roku. No cóż, nie posłuchałem wskazówek. Zarówno nie wziąłem tego prysznicu, żeby się dobudzić, jak i puściłem sobie muzykę z YouTube'a. No i po prostu, mówiąc krótko, położyłem się spać. W świecie astralnym przeniosłem się do miejsca, które wyglądało jak supermarket, kiedy tysiące ludzi, dokładnie to była Biedronka, a tysiące ludzi, czy tam setki ludzi chodzą jak zaprogramowani w kółko, nawet nie wiedzą co i po co, biorą jedzenie, które im szkodzi. Byłem zdziwiony, co ja tam w ogóle robię. Słyszałem dziwny dźwięk, pulsacyjny. Jak ktoś pracuje z dźwiękami binauralnymi, no to wie, jak te dźwięki funkcjonują. One są bardzo łatwo, dźwięki binauralne mogą albo zestroić, albo nastroić falę ludzką. Jest to potężne narzędzie, w które wgrać można zarówno przekaz miłości, przekaz fal morza, lasu, przekaz piękna, dobra, harmonii, światła i szczęścia, jak i przekaz negatywny strachu, manipulacji, konkurencji, rywalizacji, ego.
Dokładnie.
Będąc w tym centrum astralnym, widziałem, jak jedna z osób zatykała sobie uszy, bo nie chciała słyszeć tego dźwięku. Natomiast reszta odetkała jej fizycznie te uszy. No i cóż, i ona stała się takim samym zaprogramowanym, powiedzmy, jak oni robotem. Ja chciałem się wybudzić. Natomiast na komendy astralne pod tytułem wybudź się, budzę się, jest wiele sposobów, jeśli się podróżuje astralnie na wzbudzenie się, czy zwizualizowanie sobie swojego ciała. Natomiast żadna ze znanych mi technik nie działała. Można powiedzieć, byłem astralnie uwięziony. Jedno z moich ciał nie mogło wrócić do ciała fizycznego. Wtedy usłyszałem, przebij sobie ucho, tak? Czyli mówiąc krótko, włożyłem sobie ucho do ucha energetyczny palec, obudziłem się. A ponieważ w moim domu była wtedy lokatorka, moja przyjaciółka, powiedziała mi o całym wydarzeniu i pokazałem jej to miejsce. Normalnie ona jest raczej taką postacią do wielu rzeczy, o których jej opowiadałem, sceptycznie nastawiona, część przyjmowała, część odrzucała. Natomiast no cóż, trudno to było odrzucić, jak od tamtego momentu w okolicach mojego ucha coś stykało, tak?
Mhm.
Jednakże, no, ponieważ nauczony różnych życiowych doświadczeń, nie za bardzo oddałem się do jakiejś panice większej. Po prostu zaufałem dalszemu prowadzeniu, no i jak najwięcej czasu przebywałem w naturze, jak najwięcej czasu podnosiłem wibracje, no i to stukanie gdzieś tam stopniowo zmalało. Natomiast minęło kilka miesięcy, a zadzwoniłem, napisałem do Karoliny, dlatego że, no cóż, z czynników, o których w tym nagraniu na razie nie chcę jeszcze mówić, osłabiło się moje ciało fizyczne, jak i osłabiło się moje ciało energetyczne. Przez to to stukanie narosło. Najpierw przerodziło się stukanie, później w bóle pulsacyjne, migrenowe. Oczywiście to nie była migrena, bo ja nie mam migren, też chciałem zaznaczyć, bo ze względu na sposób odżywiania, jakim się odżywiam, nie choruję. To miejsce w skroniach zaczęło się nagrzewać. Jak wspomniałem, zaczęły być objawy bardzo podobne do objawów mojej babci z pierwszego nagrania. Ktoś, kto będzie chciał, to sobie odsłucham. Zacząłem słyszeć Wi-Fi w głowie. Nie, koło mnie, ale w głowie, tak? Czyli mówiąc krótko, generalne sygnały, niższe, wyższe tony. Zacząłem czuć temperaturę, inaczej, przestałem czuć temperaturę.
No to już też jest gdzieś tam charakterystyczne w rozwoju duchowym, więc to mnie akurat tam nie zdziwiło, że czynniki atmosferyczne nie mają większego znaczenia. Natomiast coś, co miało dla mnie kolosalne znaczenie, to to, że zacząłem tracić energię. Dobrze jest, żebyście wiedzieli, że pracując energią, każda osoba mniej więcej wie, jakie ma zasoby energii, tak? No, każdy z nas wie, kiedy jest mniej więcej śpiący, chce coś zjeść, gdzieś się położyć. Natomiast później zaczynamy widzieć takie niefizyczne pokłady, czy to w formie wizualizacji, czy odczuć dodatkowych pokładów zbiorników światła, które nasze ciało magazynuje. Jak tą energię można korzystać z niej, to tutaj jest nieskończone wiele potem sposobów. Natomiast w momencie, w którym ta energia jest odprowadzana z ciała, miałem momenty, kiedy dosłownie prawie że zemdlałem. Jadłem czekoladę za czekoladą, a energia mi z ciała dalej została zdrową. <laughs> W miarę starałem się jeść, bo byłem zatorów. Natomiast do czego zmierzam? Do tego, że potężne dawki energii zostały wyprowadzone z mojego ciała nie tylko poprzez ten implant, jak i też kontakt fizyczny. No i ponieważ moje sposoby, które mi wtedy były znane i dalej są znane na podniesienie wibracji, nie do końca dały na tamten moment efekt, poprosiłem różnego rodzaju osoby, które zajmowały się z energiami, pracowały, gdzieś tam bioenergoterapeutów, czy osoby rozwijające się, żeby pomogły. Natomiast w momencie, w którym powiedziałem, z czym to się je, tak, że jest to implant cywilizacji pozaziemskiej, od razu wspomnę, bo do tego tego nie robiłem, mówiłem trochę ogólnie, jaka jest to cywilizacja. Tutaj na Ziemi ludzie nazywają część z nich to reptilianami, to szarakami, zeta reptilian. Natomiast ja nie operuję tymi nazwami, dlatego że nazwy są tylko umowną formą. Ci, którzy to zamontowali, wyglądali w ogóle przedziwnie, bo mieli niebieskie kształty, około 1,70 m, byli dosyć mocno zbudowani, tak. Nie pytałem ich, jak się nazywają. No cóż, czy to jest istotne, nie wiem, może. Natomiast ci, którzy mi wtedy pomagali, nie spotkali się z czymś takim energetycznym. To po prostu im też zabierało energię.
Wtedy jednak pojawił się na mojej drodze chłopak, który no, zrobił pewną rzecz. Zrobił skan energetyczny, zobaczył, że koło moich ciał była nałożona opaska energetyczna, szczególnie koło czakry korony, czakry gardła. I w miarę starał się mi to ściągnąć. Nie udało mu się to wtedy w 100%, dlatego że zabierało również to jemu energię. Po prostu jak to wyglądało fizycznie. Każdy, kto wtedy dotknął mnie za rękę, słabł. Każdy, kto przesyłał mi energię, słabł, tak? Każdy, kto próbował coś z tym zrobić, słabł. Jak to wyglądało, czy wygląda? Jak taka robak, żyjące stworzenie, z takimi małymi koniuszkami ramion, maty, które się rozrastają, bardzo cieniutkimi. W formie fizycznej to ma na pewno metale, które nie funkcjonują na Ziemi, dlatego że na pewno są samopowielające się, tak? To jest pierwsza, czy gdybyśmy to mieli podejść typowo fizycznie, typowo z naukowego punktu widzenia, spróbować to scharakteryzować. Czyli mówiąc krótko, pierwiastek odporny na temperatury, a jednocześnie zimno rozstraja to. Ktoś powie sprzeczność. No nie, bo zimno mam na myśli energię. Czyli mówiąc krótko, zimna energia czy ciepła energia potrafi to rozstroić, natomiast same warunki atmosferyczne no nijak mają wpływ na to urządzenie. Dalej. Jest to pewna forma żywego organizmu, dlatego że po prostu przemieszcza się w ciele fizycznym. Można zobaczyć, jak w okolicach głowy pulsuje, tak? Czy to w okolicach głowy, czy jak ktoś miał w okolicach brzucha, powiększa się, maleje. Czyli mówiąc krótko, forma biorobotu, nanorobotu, żywego organizmu. Dlaczego żywego? Bo ma swoją świadomość. Ma świadomość, która została w jakiś sposób czy to stworzona, czy kontrolowana zdalnie ze statku. Skąd wiem? Znów w wizjach widziałem to. Jakiego statku? No na pewno bardziej fizycznego, tak? Bo tamta strona używa statków fizycznych. Bo musicie wiedzieć, że istoty światła nie potrzebują fizycznych urządzeń, bo wszystko robią w energii. Istoty bardziej te negatywne, no, większość rzeczy potrzebują fizycznie stworzyć. Szczególnie do podróży międzyplanetarnej. Od razu tutaj moja wyższa jaźń podpowiada mi, że może jakimś tam pierwiastek, który tam może mógł być dostosowany do mieszka wolframu, to może być. Nie wiem, możliwe. To jeszcze z takich objawów, żebyśmy to mieli scharakteryzować.
Odnogi działają na system nerwowy, mówiąc krótko, zaburzenie neuroprzekaźników, dlatego że te cieniutkie niteczki, jakie to coś z siebie wydala czy rozmnaża, stają się takim dodatkowym kanałem, w którym po prostu energia jest odprowadzana z ciała. Najpierw do tego urządzenia, bo to urządzenie musi być stale zasilane. Skąd wiem? Dlatego, że próbując różnych metod i technik, szedłem w stan praniczny, który jest tam gdzieś coraz bardziej naturalny. No krótko przez kilka dni nie jedząc i nie pijąc, zacząłem dostarczać organizmowi energii z otoczenia. Wtedy na tyle osłabiłem to urządzenie, że praktycznie wygasło. Nie zniknęło całkowicie, ale wygasło. Żywi się jeszcze cukrami, dlatego moja dieta i sposób żywienia ogranicza cukry do minimum. Mam na myśli nie jem cukru w ogóle i nie, znaczy inaczej. Cukrów prostych nie jem w ogóle. Dobrze. W minimalnej formie jem węglowodany, nie jem sacharozy, raczej fruktozy, czyli mówiąc krótko owoce, sporadycznie cukier brzozowy. W większości raczej piję. Bądź jem po prostu warzywa czy rzeczy oczyszczające organizm z metali ciężkich. Są tam na pewno metale ciężkie. No i cóż, no nie udało nam się wtedy z tym chłopakiem tego urządzenia rozstroić, więc znów ścieżki egzystencji prowadziły mnie do Karoliny. Wtedy pojechaliśmy tam z moją nową dziewczyną. 2 dni spędziłem wtedy u Karoliny. Znaczy no nie całe, bo to była w sumie noc i dzień. To już właściwie Karolina sama może powiedzieć, jak ona to odbierała, to urządzenie. Natomiast co jeszcze mogę powiedzieć z własnego doświadczenia. Szybko odprowadza energię. U osób, którym ja usuwałem to urządzenie, przypomina objawy neurologicznego, przypomina objawy nowotworu. Natomiast nowotworem nie jest. Dostaje się do organizmu poprzez szczepionki, poprzez zastrzyki, poprzez żywność, poprzez wodę, poprzez chemical trace, czyli jest w powietrzu. Może być również w formie astralnej, może być też również, co ciekawe, w formie robotycznej, tak? Spotkałem się z robo-owodami. 2 razy miałem taką przyjemność.
Powoduje, ładuje się jeszcze od wszelkiego rodzaju urządzeń, tak? Rozmawiam z wami teraz przez telefon, a jednocześnie słyszę ten telefon, jak to wpływa na to urządzenie. To jeszcze powoduje niezwykle dużo trzeba mieć własnej energii i samoświadomości, żeby nie poddać się stanowi bezwładności. Bo bardzo łatwo, nie mając energii, po prostu kto był nieraz mocno zmęczony, to wie, jaki to jest stan. Plusem tego jest to, bo <laughs> to też ma plus, <laughs> tak, plus, że na pewno wyczula wszystkie zmysły. I to wyczula wszystkie zmysły do maksimum, mówiąc krótko, powodując synchronizację albo efekt kooperacji, synergii, synestezji wszystkich zmysłów. Bo organizm próbuje jakoś sobie z tym poradzić, więc wszystkie zmysły, czy to czucia, czy to węchu, czy to słuchu są do maksimum cały czas praktycznie wytężone. No jest to niewątpliwie plus, bo dzięki temu łatwiej można odbierać tą rzeczywistość niefizyczną. Natomiast bywają też i zabawne doświadczenia z nową technologią, żeby nie było trzeba się też pośmiać, dobrze się pośmiać, bo śmiech jest lekarstwem. Urządzenia elektroniczne w naszym otoczeniu mogą być już zaburzone albo odwrotnie. <laughs> Czy to komputery, czy to różnego rodzaju inna technologia, łącznie z schodami ruchomymi, może funkcjonować bardzo specyficznie w naszym otoczeniu. No bo jest to, mówiąc krótko, bardzo potężne źródło energii, a wszelka energia elektromagnetyczna <laughs> oddziaływuje na to. Z kolei u ludzi, na których to zaobserwowałem, było to również w okolicach głowy, dlatego że jest to centralny ośrodków kierowania organizmem, stąd kiedy jest to zamontowane nad uchem, łatwiej wpływać na osobę, albo może być to też na karku, w okolicach rdzenia. Ci, którzy tam mieli, obserwowali, również były podobne objawy, natomiast zaburzenie temperatury było charakterystyczne. Może to być w okolicach splotu słonecznego, mówiąc krótko, brzucha, bo żołądek będzie mocno powiększony, bardzo mocno.
A jednocześnie splot jest również bardzo ważnym centrum energetycznym. I może to być w okolicach serca, klatki piersiowej. Są to takie głowa, rdzeń, kark, splot i serce są to takie główne ośrodki energii w ciele człowieka. Dlatego jeśli ktoś ma jakieś zaburzenia, które bardzo mocno odstają od wszelkich norm, radziłbym zwrócić uwagę, czy nie będą to implanty.
Pięknie dziękujemy.
Jak w takim razie sobie z tym radzić? Bo to też jest bardzo ważne.